No sąsiadów, ale powiem wam, no tańce są, widzę, dosyć takie poważne. Innych. Co my tu mamy? Patrzcie, patrzcie. Tu ktoś chyba sprzątanie robił. Patrzcie, tu już jeden grill chyba. Jeden grill zajechali. Bo ja jestem zainteresowany tą klatką, ale tak nie całkowicie, delikatnie. Patrzcie, jakie tam są. Normalnie były takie kryształy. I to słuchajcie, to jest wszystko nowe. Słuchajcie, ja tu dzisiaj tak wiecie, muszę szeptać. Idę tak dyskretnie, bo tu patrzcie, sąsiedzi jakieś tutaj, kurde, słyszałem, że ogniska palą, jakieś tu się chyba, słuchajcie, imprezy odbywają, ale no sąsiadów, ale powiem wam, no tańce są, widzę, dosyć takie poważne. Krzesła latają, powiem wam, jak na jakichś takich remizowych imprezach. Ale powiem wam najgorsze, wiecie co jest? Ja się od innych sąsiadów dowiaduję, że tu są imprezy, ale nie zaproszą. Słuchajcie, nie zaproszą, kurde, innych. Co my tu mamy? Patrzcie, patrzcie. Tu ktoś chyba sprzątanie robił. Jakieś chodniki, powiem wam, chodniki są całkiem, całkiem. No słuchajcie. Nie no, powiem wam, no chodniki śmiało można chyba brać, coś mi się wydaje. Prawie są niezajechane. I to jest świeży towar, słuchajcie, to jest chyba dzisiejsze, coś mi się wydaje. Piłki jakieś są, ja widzę, patrzcie, no. Kanapy, to nie wiem, czy oni się, słuchajcie, do tego ogniska tutaj szykują? Jak myślicie? Powiem wam, w Anglii w krzakach, no to można wiele ciekawostek znaleźć. Ale strasznie mnie te kurcze chodniki jarają, słuchajcie, tylko do mnie to za jasne, za jasne, no zajadę je w momencie. Lecę tutaj dalej. Kurczę, patrzcie, słuchajcie, dobrze, to dzisiaj to rano jest, słuchajcie, bo oni te tutaj imprezy, patrzcie, tu już jeden grill chyba, jeden grill zajechali, coś tu powyrzucali, tak. Słuchajcie, robili na grillu najpierw imprezy, ale grill się, kurde, rdza. Ząb czasu go zeżarł po prostu. Tu jakieś jeszcze są smaczki w krzakach. Ulala, powiem wam. Ja to dawno, żem tutaj na dzielnicy tyłami nie łaził, słuchajcie. Matko Boska, psy na mnie puścili. Patrzcie, jakie fajne nawet teges. Tu jakby ktoś miał stolik, słuchajcie, to już jest fajna ramka.
Kurwa, zaraz. Cholera, psami poszczują. Jakaś klatka jest właśnie, widziałem, nie wiem, co to za zwierzak, słuchajcie, bo ja jestem zainteresowany tą klatką, ale tak niecałkowicie, delikatnie. Matko, z tymi psami, dajcie spokój. A to jakie, zobaczcie, fajne, tutaj dosuwacie. No trochę zajechane, no zajechane. Ale to na stolik, słuchajcie, macie tylko blacik zarąbiste. Ale mnie pokrzywy pożarły. Tu też coś widzę, słuchajcie, wykiprowali. Nie, no to tu w Anglii to słuchajcie, oni fajnie sprzątają. Ciach, ciach. Telewizor, słuchajcie, jeszcze jest telewizor tam chyba daleko. Ktoś rzucił w krzaki telewizor, zaraz wam tam powiększę, ja nie będę już tam las, bo jest pełno pokrzyw, patrzcie. Nie, to nie telewizor. Jakiś chyba taki kawałek krzesła. Kawałek krzesła, słuchajcie. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, takie smaczki, no to tylko na dzielnicy tutaj, na Benwell są. Tu się sprząta w Anglii najczęściej, wiecie, w krzaki, nie? Po co się wytrudzić? O, tutaj były wykładziny powyrzucane. Ale słońce daje elegancko dzisiaj. Można by jakiś plażing odwalić. Tam patrzcie, jakieś te muszę... Myślałem już, że jakieś śmieci wyrzucają. Tu było pełno, słuchajcie, śmieci. Ale ktoś posprząta. Ja nie wiem, kto to sprząta. Jakiś wykolejeniec. Czy tu się w tym kraju nie do końca sprząta? Nie wiem, nie wiem, jakieś zasady, ale powiem wam, no na śmieci rach ciach przybywa. Ech, ale żem się dzisiaj zapocił, dobra. Jakieś ludki idą, słuchajcie. Trzeba się chować. No, robimy podsumowanie, proszę Państwa. Witam wszystkich serdecznie i o zdrowie pytam. Patrzcie, jakie tam są. Normalnie były takie kryształy i to, słuchajcie, to jest wszystko nowe. No, żeby nie było mi tam w komentarzach, że używane. Zobaczcie. Zobaczcie na te kryształy. Ja pierniczę. Słuchajcie, dzisiaj się chyba herbatki wieczorem napiję z takiej szklany. Tu wjeżdża druga. Ale miałem elegancko zabezpieczone. Ulala, bo powiem wam, no towar pierwsza klasa. Jak gdyby to się wszystko potłukło. Patrzcie, druga. Kryształ jest idealny. Nie jest jakiś... Tu coś, kurczę. Aj, to taka chyba skaza fabryczna. Wydaje mi się, że jest bardziej cenne, bo w znaczkach słyszałem ostatnio w telewizji, słuchajcie, Że jak są znaczki uszkodzone królowej angielskiej, to są zdecydowanie dużo droższe. No był właśnie taki program o pieniądzach, o znaczkach, wiecie co? Tylko mnie to tak denerwuje, jak ludzie mówią, że coś jest bardzo, ale to bardzo drogie, po prostu unikatowe, a ta cena nie jest podana, słuchajcie. Mogą gadać, nie wiem, pół godziny, że coś jest niezmiernie drogie, chorobowliwie drogie i tej ceny nie podadzą. Słuchajcie, zielone, zielone szkło wchodzi. Patrzcie. Tam jest nawet jakaś sygnatura. Uhu, hu, hu, hu. Handmade jakieś, patrzcie. Matko jedyna, ale to jest... To mogą być, słuchajcie, nie za tanie rzeczy. Wjeżdża następna. Ula boska. I patrzcie, to jest wszystko. A ta nie, to tam była chyba naklejka. Powiem wam, to są chyba też nowe pozycje całkowicie. Ola boska. Wszystko mam, słuchajcie, elegancko popakowane. Czwarta, patrzcie, do kompletu. I mamy komplecik kryształu. Zobaczcie, jak to się... Patrzcie, jak to się prezentuje. Wiadomo, że to wiecie, to jest tylko na święta, na jakieś takie imprezy, ale to też mówię wam takim gronie, wiecie o co chodzi. Sąsiadów niektórych to się nie będzie zapraszać, no bo wytłuką i pójdą, no. Dajcie spokój, szkoda, kurde, takiego kryształu, ale ten jaki jest, słuchajcie. Szkoda, że tego nie było też cztery, bym miał taki drugi mega komplet. Ale ten to mogę nawet, no nie wiem, na taki mały ten, na kwiaty, słuchajcie, mogę nawet użyć, ale jest naprawdę, jest pozycja zacna. Jeszcze gdzieś była chyba ta śmietniczka, tak, do kompletu, gdzieś była na pewno. Kurde, znowu żem tych worków, patrzcie jaka ta. To może być w ogóle na jakieś pierdoły, cukierki, biżuterię, słuchajcie, kobiety można tu rzucać, ale no jest, kurde, jest naprawdę pozycja bardzo, bardzo dobra. Moim zdaniem bomba. Dobra, i co nam tu zostało? Tu jakieś jeszcze mamy, słuchajcie, szmaty nabrałem. Wziąłem te dwa kable. Ja już teraz mówię wam, ja już tylko to jak sroka. To, co się świeci, wiecie, i co jest, z czego jest pieniądz, to biorę. A badziewia te telewizory, proszę was, nie wciskajcie mi takich szajsów. Patrzcie, tu jaki sweterek wjeżdża. Patrzcie, no przepierze się zaraz. Cholera, wczoraj się wydawał większy.
Powiem wam, wydawał się wczoraj większy, jaki to... No large, ale coś mi się wydaje, że ja muszę mieć ekstra, ekstra, ekstra large. Matko, trudne słowo, nie wchodzi mi. Patrzcie, no nie wiem, nie wiem. No i znowu taka jest tendencja, że dieta musi wejść. Ja nie wiem. Ja już nie mam siły, słuchajcie. Tu takie portki, patrzcie, Nike'a. Kurde, najlepiej, że to wieczorem jak się coś wyciąga, to wszystko widać, elegancja, Francja. Czemu to takie porwane? Czy jaki pies porwał, słuchajcie? Ale portki są no naprawdę pozycja. To są takie dłuższy stan jakby na ryby. O, oni chyba je rybaczki nazywają, słuchajcie, tam. Ale no nie wiem, no znowu, słuchajcie, jakaś wąska pozycja. No nie no, jestem troszeczkę, powiem wam, załamany, załamany. Wszystko wydawało się wieczorem dużo większe, a ja znowu jakieś Elka. Ale kolor mi się podobał, wiecie co, no tutaj taki zaszło trochę, zaszło, ale to się ten... Kurczę, powiem, patrzcie jaki ten sweterek, elegancja. No ten mnie się bardzo podoba. Collection jakaś, patrzcie. No ten chyba już, no jak już w ten nie wejdę, no to ja nie wiem, powiem wam. Chyba będę po prostu nago po ulicach chodził. No ja już nie widzę wyjścia, po prostu nie wiem, ja już muszę drastyczne zrobić jakieś kroki z tą wagą, bo tak dalej nie może być. Dobra, kończymy, słuchajcie, tego gniota, ale kryształy, patrzcie, napatrzcie się, jeszcze chwilę wam dam, tak, żeby nie było, że wiecie, ja taki chytry jestem, absolutnie. Popatrzcie sobie trochę. Dobra, sekcja komentarzy, słuchajcie, jest wasza. Nie wiem, na te szmaty jak nie wejdę, piszcie, tapujcie, słuchajcie, wiecie, ja tu jestem dla was, wiecie o co chodzi. Oczywiście szmaty oddam, jak nie wejdzie. Piszcie, piszcie, dowiadujcie się w komentarzach. Pozdrawiam, słuchajcie, do następnego gniota. Hej!